Mikulski Nieruchomości prezentuje. Ofertą sprzedaży jest urokliwy dom wolno stojący, usytuowany w gminie Goleniów. Nieruchomość w stanie technicznym bardzo dobrym. Bryła budynku pod względem architektonicznym atrakcyjna i reprezentacyjna. Budynek parterowy o powierzchni całkowitej około dwustu siedemdziesięciu metrów kwadratowych, użytkowej około dwustu trzydziestu metrów kwadratowych. Składa się z salonu, czterech pokoi, jadalni, kuchni, dwóch łazienek, toalety, klarowny i funkcjonalny układ pomieszczeń. Na posesji również murowany budynek gospodarczy, korytarza, wiatrołapu, dwustanowiskowego garażu, kotłowni. Nieruchomość posadowiona na działce tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych, w pełni ogrodzonej. Ogród zagospodarowany z oczkiem wodnym, tarasem, murowanym grillem. W bryle budynku oszklona weranda. Wokół duże kompleksy leśne, miejsca do spacerów i wycieczek rowerowych, świeże powietrze. Serdecznie zapraszamy na prezentację. Naprawdę warto, ponieważ dom odznacza się swoistym klimatem i niewątpliwym urokiem.